Cześć, witam serdecznie, tu znowu ja. Z tej okazji, z okazji Dnia Matki, chciałam do Was przyjść z taką jedną ważną rzeczą. I dużo refleksji dzisiaj na ten temat robiłam, bo to jest bardzo ważny dzień po prostu w życiu każdej mamy. Może niektórzy nie celebrują, może niektórzy celebrują urodziny, imieniny, cokolwiek. Ale w każdym jakoś się tak złożyło, że odkąd mieszkam w Niemczech, mam 2 razy w roku Dzień Matki. Ale powiem tak, celebruję i ten polski, i ten niemiecki. Wiadomo, osoby mieszkające tylko w Polsce i tylko w Niemczech mają tylko raz. Ale ja korzystam z okazji, no bo się naprawdę czuję mamą. Jako mama, odkąd zostałam mamą, świat wywrócił się do góry nogami. Nawet nie to, że kiedy dziecko się urodziło, kiedy Kacper się urodził, samo to, kiedy zobaczyłam dwie kreski, to już czułam się mamą w jakimś stopniu. Czułam się inaczej. I nie mniemam to, że każda kobieta to czuje, kiedy jest w ciąży. Później się wszystko zmienia, organizm się zmienia, osobowość się zmienia. Osobowość matki się zmienia. Że powiem Wam, że moja osobowość też się zmieniła. I to bardzo. Przeszłam taką metamorfozę wytrwałości. Kiedyś jako nastolatka, jako młodsza osoba, dziewczyna, byłam dużo słabsza. Byłam dużo słabsza, podatna na zdanie innych, podatna na krytykę, bardzo mega, mega wrażliwa. Do tej pory jestem mega wrażliwa, ale trochę inaczej. Jestem wrażliwa na krytykę innych. Nie przejmuję się zbytnio jakimś tam pszczym gadaniem, ponieważ osoby, które mnie otaczają, bliscy, są dla mnie najważniejsi i obcy ludzie nie zepsują tego wszystkiego, bo rodzina jest taką komórką, która pozwala żyć, pozwala oddychać, pozwala wszystko.
Najważniejsze, że ludzie się razem trzymają i wspierają się nawzajem, bo wtedy czuć, że te macierzyństwo jest naprawdę czymś takim, co jest przyjemne, co jest dobre, co jest niepowtarzalną rzeczą, która się w życiu nigdy nie powtórzy, bo jak dzieci wyjdą z domu, już tego nie będzie. Będzie to macierzyństwo, ale to będzie gdzieś, gdzieś dalej. W moim przypadku może wyglądać to inaczej, ale w przypadku matek, które mają zdrowe dzieci, kiedyś te dzieci wyjdą z domu, prawda? I to macierzyństwo będzie wyglądać całkiem inaczej. Ja mam tą sytuację, że od początku gdzieś tam, jak byłam młodsza, parłam zaparte, moje cele osiągałam. Nawet jeśli to było obarczone jakimiś potem jakimiś konsekwencjami, jakimiś po prostu nie tylko dobrymi konsekwencjami, starałam się wieść zaparte i starałam się osiągnąć swoje cele. Wytrwałość się opłaciła. Będąc matką Kacpra, będąc w ciąży na początku, wytrwałość w tej ciąży też się opłaciła. Nie zawsze się dobrze człowiek czuł. Miałam problemy typu, że miałam dużo białka w moczu. Miałam, można powiedzieć, infekcję dróg moczowych bardzo często ze względu na to, że miałam powiększoną miedniczkę nerkową. Po prostu, no było jak było. Ogólnie ciąża przebiegała dobrze, czułam się szczęśliwa, czułam się zdrowa, nie musiałam leżeć. Nic się takiego złego nie działo. Dopiero pod koniec ciąży, pamiętam, Kacper miał się urodzić 3 dni przed tym, znaczy się 3 dni przed jego urodzinami. A urodził się 3 dni po terminie planowanym. I pamiętam, że pierwszą noc te skurcze czułam, odczuwałam bardzo mocne. Niepokoiłam się, bałam się. Czułam, że coś dzieje się ze mną, coś złego. Z dzieckiem się dzieje coś złego, przede wszystkim. I było coś takiego, że sygnalizowałam do pielęgniarek, coś jest nie tak.
Po prostu nie mogę. One jakby głupie. No niech pani poczeka, nie ma rozwarcia, no lekarza nie ma i takie rzeczy. Nie wiem, ja bym musiała chyba paść na podłogę, żeby coś zaczęli ze mną robić. Ale ja wytrzymałam. Do rana nie spałam, bo miałam takie silne skurcze, że myślałam, że zjadę. I w końcu 9:00 coś wzięli mnie na KTG. Sprawdzali, tętno spadało. Szybko przyszedł ordynator, powiedział, robimy cięcie. To była decyzja nagła i ja mówię, jejku, będę mieć operację, nie? Bałam się, ale mnie osobiście było obojętne już. Najważniejsze, że dziecko będzie żyć. To był wyraz prawdziwej miłości. I tego momentu nie zapomnę. Nie zapomnę tego, kiedy pielęgniarka go trzymała i widziałam, że żyje. Bo mógł tego nie przeżyć. Bo już mówili, że była tachykardia, spadek tętna, owinięta pępowiną szyja. Jest Kacper. Ma swoje wady i zalety. Ma swoją nietuzinkowość, ma swój charakter, jest dzieckiem wyjątkowym. I takiego zaakceptowałam, takiego kocham. Te wszystkie lata, które z nim przeszłam, były trudne. Z początku czułam, że coś jest nie tak, coś jest na rzeczy. Nie byłam kształcona w kierunku pedagogiki specjalnej, bo jestem tylko pedagogiem wczesnoszkolnym, przedszkolnym, ale wiedziałam, że coś jest nie tak. Czułam to, kiedy nie mówił.
Kiedy nie patrzał na mnie. Nie pojawiało się słowo mama tylko raz i potem umarło. To był dla mnie cios. Ale nie załamałam się. Powiedziałam sobie, będę o niego walczyć. I walczyłam. Przyjeżdżając tu do Niemiec, najpierw ucząc się języka, bo chciałam tu żyć, rozwijać się. Kacper był różny, nie spał nocami. Miałam nieprzespane noce. W ciągu dnia wyglądałam jak zombie, za przeproszeniem. I było jak było. Musiałam pchnąć do przodu. Ile się dało, uczyłam się w drodze, ile się dało, uczyłam się na kursach, w międzyczasie coś pisałam. Nocami zawsze znajdowałam lukę w czasie, bo wiedziałam, że to też jest przyszłość, że ja potrzebuję też się rozwijać obok tego. Nie poddałam się. Kolejny raz było to, że Kacper dostał diagnozę. Znaczy się, zanim dostał diagnozę, powiedziano mi w przedszkolu i już to czułam, że coś jest na rzeczy, że Kacper idzie w jakimś dziwnym kierunku. Poszłam do Centrum Wczesnego Wspomagania, gdzie mi powiedzieli, że to może być autyzm. Poszłam Kacpra przetestować. Kolejna raz walka o niego. Starałam się o przedszkole integracyjne, udało się. Nie wiem, czy to był łut szczęścia, czy efekt modlitw, czy czegokolwiek innego, ale to był najlepszy prezent, jaki mógł być w tamtym momencie, bo zdarzyło się, ta wiadomość była powiedziana przed świętami, że Kacper idzie do przedszkola integracyjnego. To był najlepszy prezent na święta, bo obudziła się we mnie nadzieja, że będzie dobrze. A to przedszkole naprawdę dało mu mega, mega dużo.
Parę lat minęło w przedszkolu. Kacper nauczył się tam głosek i powiedział pierwszy raz w wieku, powiedziała, 5 lat, słowo mama. Byłam przeszczęśliwa. To był najlepszy prezent. Nie pamiętam, w którym momencie to było. Nie mam tego napisane gdzieś tam, ale było. I do tej pory dziennie słyszę to słowo. Dziękuję za to Bogu opatrzności, że to się pojawiło. Te słowo, te magiczne słowo. Chciałabym, żeby mi powiedział kocham cię, albo przynajmniej po niemiecku ich liebe dich. Próbuję to w nim zaszczepić. Zawsze mu to powtarzam, że go kocham. Jak on nie umie powiedzieć, to staram się mu mówić to dziennie, staram się go nauczyć kochać. Były momenty dla mnie trudne, kiedy Kacper nie przytulał się zbytnio. Nie był taki. Odsuwał się, odpychał, krzyczał, jak go dotykałam. Czy obojętnie kto go dotykał, nie lubił tego. Potem nauczyłam go, że dotyk może być przyjemny. Przed snem, jeszcze nie miałam nic kołderki obciążeniowej, przygniatałam go własnym ciężarem. I wiem, że mu to pomagało. No, oczywiście nie kładłam się na niego stricte, ale przygniatałam go tak trochę kawałkiem mojej nogi. I pod tym ciężarem on zasypiał. Długo to trwało, kiedy zasypiał, bo bardzo, bardzo płakał, bardzo gorzko płakał, krzyczał. Byłam wyczerpana, ale byłam szczęśliwa, że zasnął. Że mi się to udało. Kolejny raz się nie poddałam. Były momenty, gdzie właśnie on się zaczął otwierać. Poprzez to, że nauczył się komunikować z nami. Ponieważ o to walczyłam. Walczyłam o to, żeby miał terapię. Walczyłam o to, żeby między tym wszystkim o siebie zadbać, o to, że będę pracować tutaj. Zawalczyłam o to, żeby się tu uznać w Niemczech, no bo wiadomo, kwalifikacje, uznanie nie jest tutaj łatwe.
Mnie się to udało. Miałam naprawdę różne drogi z urzędem, bo Jobcenter mi mówił, chciałam iść na początku na nauczycielkę. Musiałabym parę przedmiotów zdać dodatkowo, bo tu nauczyciel, znaczy się, no wiadomo, tego języka polskiego mi nie uznają, to musiałabym robić niemiecki znowu, plus dwa przedmioty dodatkowe. Czyli przykładowo ja sobie wtedy wybrałam, pamiętam, matematykę i przyrodę. No i byłam w tej uczelni już jedną nogą, ale brakowało mi języka na poziomie C2. Zrobiłam C1, owszem, wszystkie egzaminy zdawałam po kolei, w pocie czoła i w ogóle w szczególe. I brakowało mi C2. Nie umiałam znaleźć kursu, byłam załamana. Nie wiedziałam, co się będzie działo. Mówię, kurde, skończę na kasie, skończę nie wiem gdzie. Już mi ta cała urzędniczka chciała dawać do biura jakiegoś za pomoc. A mówię, nie. Chcę pracować w swoim zawodzie. I tupałam nogą i powiedziałam nie. Szukałam rozwiązań, umiałam już na tyle język, żeby tak szperać w internecie i znalazłam, że mogę się uznawać za przedszkolankę. No dobra. Zaczęłam robić praktyki. Miałam problemy tam z pewną nauczycielką, która mnie trochę pogrzebała prawie, że rzuciłam to wszystko. No i zaczęłam szukać kolejnego rozwiązania. No to mówię za Kinderpflegerin. Okazało się, że muszę jakieś liceum medyczne kończyć, nie wiadomo cudawianki na kiju. Mówię, kurde, no. No i co teraz? Wyczytałam w internecie, że mogę pracować bez uznawania się, ale tylko jako pomoc w przedszkolu. No dobra, no to spróbuję. W pocie czoła udało mi się znaleźć miejsce pracy. Szanowałam sobie to miejsce pracy. Źle się tam nie pracowało, wiadomo, są różni ludzie. Najgorzej nie było. Początek był dla mnie przerażający, bo jeszcze nie umiałam płynnie tak mówić. W teorii umiałam język na piśmie i owszem, ale w mowie jeszcze miałam problemy. No i miałam takie koleżanki w pracy, no nie za bardzo takie, no może co ja mogę powiedzieć, nie? Blokowała mnie bariera językowa, pamiętam, i szukałam innego rozwiązania.
Naszła mnie kolejne natchnienie, gdzie szukałam, co mogę robić jeszcze jako pedagog dziecięcy. No i tak spróbowałam. Pisałam sobie Kindheitspädagoge. O, patrzę, taki zawód jest. Idzie się na to uznać? Tak. Złożyłam papiery, walczyłam, czekałam chyba parę dobrych miesięcy na to, żeby dostać odpowiedź. No i stwierdzili, no trzeba zapłacić. Mój mąż wtedy też pracował, ja wtedy też pracowałam i pamiętam, dostałam w tym samym czasie, co dostałam prawie miesiąc wcześniej, zanim zaczęłam uznawać się na ten zawód, co teraz mam, na pedagoga dziecięcego, dostałam, nie mogli mi przedłużyć umowy, zostałam, można powiedzieć, skundigowana, czyli zwolniona. Udało mi się o tyle, że wskoczyłam znowu na Job Center i powiedziałam, bo dostałam już ten papier z tego urzędu, coś uznaje, że idę na studia. Oni powiedzieli, że nie mają nic wspólnego ze studiami. Ja musiałam latać po jakichś bafugach do studentów. Wsparcia nie dostanę. No dobra, dostałam odmowę. Job Center zapłacił mi pierwszy semestr. No drugi musiałam sobie zapłacić sama, ale już mieliśmy troszkę nazbieranych pieniędzy, że sobie ten drugi semestr zapłaciłam. Pierwszy semestr, że tak powiem, zapłacił mi Job Center, no bo wtedy nic nie dostawałam, żadnych pieniędzy. I później jakoś tak praktyka była, no to jakieś grosiczki na bilet zarabiałam, że mogłam sobie ten bilet przynajmniej opłacić. To mnie uratowało. No i uznałam się. No i napisałam pracę, napisałam wszystko. Studia mnie naprawdę rozwinęły w Niemczech, przede wszystkim językowo i polecam naprawdę. Jeśli chcecie się językowo rozwijać, polecam studiować w obcym kraju. To jest naprawdę duży, duży plus. Jeszcze lepiej niż życie samo. Studiowanie jest naprawdę super w obcym kraju, powiem. Podobało mi się w Polsce studiowanie, ale w obcym kraju, jeśli się chcecie nauczyć języka i jeszcze w waszym zawodzie, to jest naprawdę cudo. I to mnie zaraziło czytanie książek po niemiecku. Potem nagminnie kupowałam książki po niemiecku i czytałam po prostu z zapartym tchem. No. No i to właśnie się nie to właśnie spowodowało, że się nigdy nie poddałam. I obok tego wychowywałam Kacpra. I były wzloty i upadki. I naprawdę były na tak trudne chwile w pewnych momentach, że mówię, kurde, nie będziemy mogli wyjść z domu, nie będziemy mogli robić nic, nie będziemy mogli socjalizować się jakoś tak. Nie mówię, że mamy tam super znajomych tutaj, no bo raczej nikogo nie mam, nie mam po prostu na to czasu, ani siły, ani nic, bo przychodzimy z pracy. W domu jest kolejna praca, mój mąż pracuje na zmiany i tak dalej. Ale Wiem, wierzę w to, że Kacper będzie jeszcze lepszy, jak włożę w to i tyle pracy, ile wkładam i jeszcze to, że będę go na terapię wozić i w ogóle i w szczególe. I dużo z nim będę tutaj robić różnych rzeczy, czy nawet to, że będę z nim spędzać czas, to jest bardzo, bardzo mega dużo. I spowodowało to, że nie poddaję się nigdy. No po prostu jakoś tak nauczyło mnie to wytrwałości. Tak samo teraz w pracy. Dużo osób mam o tyle fajną pracę, mam naprawdę fajne koleżanki w pracy i bardzo wyrozumiałych ludzi, bo w poprzednich pracach nie miałam tyle szczęścia i poprzedni pracodawca to już w ogóle miałam mieć obcięte godziny, miałam mniej zarabiać, jeszcze z kolonii jeździć. Katastrofa to była po prostu dla mnie, dla naszej rodziny i po prostu mogłam zapomnieć o różnych rzeczach. No i chodzi o to, że znowu mnie szczęście dosięgło, znalazłam tu pracę. Szłam zaparte, okej, jest klapło. Klapło mi z piątkiem, powiedziałam, że moje dziecko musi być odbierane w piątek szybciej i tak dalej i mam piątek wolny. I prawie tyle samo zarabiam, co tam w kolonii. Także no w sumie to samo zarabiam już. I godzinę w tygodniu mniej pracuję, jeszcze piątek mam wolny. Także zaoszczędziłam na dojeździe, przede wszystkim zaoszczędziłam czas dojazdowy. Także to mnie się podoba. I znowu okazało się, że się nie poddałam. Nawet robiąc studia w Polsce miałam takie okresy, że miałam naprawdę, czułam, że w pewnym momencie ciężko mi się pracę pisze licencjacką, czy potem magisterską i miałam ochotę to rzucić wszystko. I po prostu już miałam problemy z... Już w połowie jakoś roku, już nie pamiętam jak to było, na którym semestrze robiłam praktykę w ogóle w Polsce, ale miałam momenty, bardzo duże momenty załamania i myślałam, że nie uda mi się to. Ale się udało. I wiem, że mam jeszcze cele, które bym chciała zrealizować. I mam to tu w sercu. To jest tylko to, co ja teraz Wam powiedziałam, to jest tylko część tego mojego planu, który chcę zrealizować. Znaczy się, To wszystko, co płynie z serca, to jest tylko część. To nie jest wszystko. Tego się nie da powiedzieć w jednym vlogu. To trzeba po prostu inaczej ubrać w słowa. Także wszystkim mamom jeszcze raz na koniec tego pięknego dnia życzę wytrwałości, siły, miłości, błogosławieństwa Bożego. Może są to osoby niewierzące, które szanuję, owszem, a dla osób też wierzących coś dla nich też powiedziałam. I przede wszystkim dla mam, które są same, nie mają nikogo. Dużo, dużo siły, wytrwałości, nie poddawajcie się, bo życie należy do Was. Macie dla kogo żyć. Dla mam, które mają dzieci, dzieci, które są nietuzinkowe, które są wyjątkowe. Dużo, dużo siły na co dzień w walce o dobre jutro, o jeszcze lepsze postępy w rozwoju pociechy. I przede wszystkim dla mam, które straciły swoje pociechy. O to, żeby mogły spojrzeć inaczej na świat z nadzieją, że jeszcze kiedyś będą mieć dzieci, albo nawet to, że to dziecko, jeśli te mamy są już starsze i nie mogą już mieć tych dzieci, że to dziecko gdzieś tam na nich patrzy, że temu dziecku jest dobrze i żeby miały je w swoim sercu. Mama to nie tylko mama. Mama to najcudowniejsza osoba i moja mama. Dla mnie, wspominając o mojej mamie, jest wspaniałą osobą, która mnie nauczyła właśnie tego, Wlała mi mój charakter. Nauczyła mnie wytrwałości, wiary, pokory, żeby się nie poddawać. I za to Ci, mamo, dziękuję. Także wszystkim mamom, tym młodym, tym starszym, życzę wszystkiego dobrego. I nie zapominajmy o naszych teściowych, bo to też są nasze mamy, tylko takie przyszywane. Im też wszystkiego najlepszego. Za to, że z nami są. Mojej teściowej życzę wszystkiego dobrego, dużo, dużo zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego i przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze, bez tego nie ma nic. I długich, długich lat życia. Pięknego życia. I pociechy ze wszystkich. Także subskrybujcie, kciuki w górę. Do zobaczenia. Cześć.